Na samym początku jeszcze przed samym materiałem zachęcam Państwa do wejścia na stronę finansowa edukacja kropka com w zakładkę Forum Discord. Jest to nasza najnowsza praca, tak naprawdę jedyna praca, którą obecnie mamy, która jest stare, stale aktualizowana i tam poruszamy wszelkie tematy związane z rynkiem kapitałowym, od omówienia poszczególnych sektorów, jak do tego podchodzić, które sektory są ważniejsze, które mniej, w jakiej fazie hossy, po budowę portfela, przykładowe portfele inwestycyjne od rynku chińskiego, rynków rozwijających się, po rynek europejski, czy też globalny rynek akcji, oczywiście uwzględniając Stany Zjednoczone, strategie E T F, najlepsi zagraniczni brokerzy i aplikacje fintech oraz banki zagraniczne. No i mój ulubiony temat, czyli rozwinięcie tematu cykli rynkowych i cykli politycznych, jak do tego podchodzić, jak to wykorzystywać z podziałem na poszczególne państwa, rynki, jak to wykorzystać z punktu widzenia inwestora indywidualnego. Dlatego zachęcam Państwa do wejścia na stronę Finansowa Edukacja. W każdym tygodniu jest co najmniej jeden materiał większy na Discordzie, więc jest to idealna okazja, żeby mo-, mogli Państwo zdobyć dodatkowe informacje, które mogą dać przewagę, większość z nich daje przewagę w inwestowaniu i myślę, że każdy inwestor niezależnie od poziomu doświadczenia będzie tą pracą zainteresowany. Dlatego zapraszam, finansowa edukacja kropka com, zakładka forum Discord. Witam serdecznie w takim krótkim materiale związanym z obecną sytuacją rynkową. Wiele osób obawia się o to, co się obecnie dzieje na rynku, że jest to straszne, przerażające. I tutaj zawsze do znudzenia powtarzam kilka prostych prawd, które powtarzają się prawie zawsze w prawie całej historii rynku kapitałowego, jaką mamy. Pierwsza prawda dotycząca rynku akcji to jest taka, że bessy nie zaczynają się w sposób stromy. Stromy spadek. Mamy naprawdę długą historię głębokich korekt bess i wiemy, że korekty są strome. Zaczynają się od spadków jeden do dwa procent dziennie. Podobnie pullbacki. Zgodnie z definicją pullback to jest spadek szerokiego rynku w zakresie od minus pięciu do minus dziesięciu procent, a korekta od minus dziesięciu do minus dwudziestu procent, czasami na granicach tych dwudziestu.
Korekty mają w sobie stromą dynamikę w początkowej fazie, w przeciwieństwie do bessy. Korekty w przeciwieństwie do bessy są nieprzewidywalne. Be- nie każda bessa jest przewidywalna też zresztą. A, ale korekta jest jak grom z jasnego nieba. Może się pojawić w każdej chwili bez jakiegokolwiek powodu i nie jest tak straszna, jak wiele osób zakłada, pomimo że wydaje się straszna, bo początkowy spadek jest bardziej gwałtowny. Zaleta korekty jakiejkolwiek czy pullbacku, korekty bardziej. Na razie nie jesteśmy w żadnej korekcie. Po prostu ten materiał jest o zmienności. Typowe dla, i to jest główna zaleta korekty, typowe w tej fazie korekty jest to, że jeżeli ona rzeczywiście stanie się korektą, stosunkowo głęboką, załóżmy, to pojawia się tak szybko jak, kończy się tak szybko jak się pojawiło. Jest szybka, stroma, nagła. Celem rynku jest tak naprawdę e, wystraszenie jak największej ilości inwestorów w celu, to zresztą mówi wielokrotnie Fisher, kompromitacji większości. Nie, nie jesteśmy na tym kanale od dwóch, trzech miesięcy. Wielokrotnie wypowiadałem się na temat różnych korekt. Możecie Państwo sprawdzić te materiały, czy pullbacków. Strach towarzyszący informacjom zawsze był bardzo zbliżony i zawsze różnego rodzaju tak zwani eksperci szukali wyjaśnień. Ja Państwu pokażę teraz, dlaczego pojawiła się taka zmienność i jak to interpretować, czy jest się czego bać. Napisałem też zresztą o tym na Discordzie, który jest dostępny na stronie finansowa edukacja kropka com, co jeżeli ktoś się obawia tej zmienności i chce ograniczyć straty przy tej zmienności, gdzie szukać rozwiązań, w jakich sektorach, przykłady też firm i w nawiązaniu do wielu różnych pytań, też na Discordzie, pomimo że to jest, jest w pewnym stopniu, a natomiast Discord porusza temat sektorów, to jest najważniejszy wybór poszczególnych sektorów, a nie poszczególnych firm. Mało osób sobie zdaje z tego sprawę. Temat sektorów, banków, cykli politycznych, cykli ekonomicznych, krzywej rentowności. Teraz jest już rzucona została pierwsza część sektora bankowego, zrozumienie, jak sektor bankowy działa w systemie rezerwy w kontekście inwestora.
sektor półprzewodników i cała masa jeszcze innych rzeczy. Zostanie dodany dział, a gdzie będę przeprowadzał tylko i wyłącznie na podstawie analizy fundamentalnej plus analizy jakościowej, na przykład zarządu, analizę poszczególnych firm, które będziecie mogli Państwo zaproponować na forum Discord. Bo widzę, że jest takie zapotrzebowanie, tylko ja, pomimo że jest takie zapotrzebowanie, ja nie będę Państwa okłamywał i wybór nawet najlepszej firmy nie gwarantuje sukcesu, jeżeli ona jest w sektorze, który w danym czasie nie ma prawa w dłuższym horyzoncie, bo w każdym cyklu są odstępstwa, w każdym cyklu wartość może przejąć najlepsze stopy zwrotu, wyrywając je akcjom wzrostowym. Tylko pytanie, jak, na dłu- jak, na, jak długo i czy to jest fundamentalnie uzasadnione. Więc taki dział będzie, ale nadal będziemy wracali do tego, co jest najważniejsze w celu zrozumienia sektorów. Plus na Discordzie w najbliższy piątek o godzinie dwudziestej pojawi się drugi webinar. Dodatkowo są też materiały dodatkowe w postaci filmów. Więc zachęcam Państwa do sprawdzenia tego. Natomiast wracając do tej zmienności, której tak wiele osób się obawia, połączyło się kilka czynników, którą tą zmienność spowodowało. I to nie są czynniki, które są niebezpieczne. Mamy długą historię i znamy te czynniki. I to jest dla nas coś dobrego. Bo rzeczy nieprzewidywalne są bardziej problematyczne w wycenie, a rzeczy przewidywalne wymagają czasami tygodnia, dwóch, trzech, czasami miesiąca, czasami dwóch. Pierwszy czynnik, o którym Państwo powinniście z całą pewnością dobrze wiedzieć, to jest coś, co się nazywa sezon na zyski i przychody firm. Firmy coraz to większe publikują dane i to w różnym stopniu wpływa na rynek akcji. Krótkoterminowo ma to znaczenie na przestrzeni tygodnia, dwóch, na przestrzeni kilku miesięcy tak naprawdę e, większość wzrostów czy spadków jest wymazywana dla tych największych firm. Mamy długą historię, która to potwierdza. Jeżeli chodzi o sektor półprzewodników, przykładowo dzisiaj A S M L podał wyniki. Trochę lepsze zyski, trochę gorsze przychody. Ja zawsze będę powtarzał w kontekście półprzewodników pewną prostą prawdę związaną z tym sektorem. Każdą firmę należy interpretować w inny sposób niż powinniśmy odnosić się do typowej firmy. Nie ma czegoś takiego jak typowa. Możemy oczywiście brać pod uwagę średnią firmę, ale każda firma działa w innym segmencie i zajmuje się czymś innym. Co jest istotne? My zdajemy sobie sprawę z tego, że główne nakłady związane z sektorem półprzewodników obecnie to są nakłady związane z rozwiązaniem, próbą rozwiązania problemu i tematu sztucznej inteligencji, ale tak naprawdę zastosowania systemów, e, algorytmów w celu zwiększenia wydajności pracy, zmniejszenia kosztów i wszystkich innych. I to wszystko jest połączone jeszcze innymi e, podsektorami i sektorami działami, które się obracają wokół tego tematu. To nie jest tylko i wyłącznie ten temat. Różne firmy rozwiązują różne problemy. I wchodząc na przykład w raport A S M L, widzimy, że w segmencie konkretnie sztucznej inteligencji i rozwoju w tym temacie oraz rozwiązań i też planach w tym temacie nie doszło do pogorszenia koniunktury. Pogorszenie koniunktury jest w segmencie, który my moglibyśmy określić jako segment cykliczny. Co to w praktyce oznacza? Segment uzależniony od sentymentu konsumenckiego, wydatków konsumenckich, wzrostu, od wzrostu gospodarczego. Niektóre półprzewodniki są bardziej wrażliwe w tym segmencie, no i A S M L w tym segmencie nadal jest bardziej wrażliwe niż inne firmy. Ale słabość w tym segmencie nie jest tak duża i ona z czasem powinna się poprawić. My obserwujemy w różnych danych w Unii Europejskiej, czy też w globalnej gospodarce słabość na poziomie firm cyklicznych, więc to nie powinno być żadne dla nas zaskoczenie, że w tym segmencie, co może stworzyć problem na poziomie przychodów, ten problem się pojawia. Bo A S M L nie dostarcza swoich produktów tylko i wyłącznie do segmentu, nazwijmy to wzrostowego, niecyklicznego. Są różni producenci, sam temat półprzewodników jest bardzo szeroki i półprzewodniki to nie jest tylko dział związany ze sztuczną inteligencją. Półprzewodniki są wszędzie, w każdej elektronice. I my na przykład, zdając sobie z tego sprawę, wiemy, że inaczej się zachowuje firma, która korzysta z usług jakiejś firmy innej, która korzysta, która też korzysta z usług, powiedzmy, A S M L, która zajmuje się sprzedażą telewizorów, a inaczej będzie w przypadku firm, która dostarcza rozwiązania dla budowania różnego rodzaju centrów danych. Inaczej zachowa się firma, z, która działa głównie w modelu B dwa B, a inaczej zajmie, będzie działała firma, która działa w dużej mierze w modelu B dwa C. To wszystko zależy od tego, jaka jest struktura przychodów. A S M L dostarcza swoje rozwiązania po części firmom, które mają kontakt w ramach swojej działalności B dwa C i tam ta słabość jest zauważalna na przy-, na przykład w segmencie elektroniki użytkowej. Więc nie jest to nic strasznego. Główna, główny temat, który my powinniśmy obserwować, to jest rozwój na poziomie tematu sztucznej inteligencji I tego, gdzie tam w tym dziale są największe pieniądze. Dlatego, bo to jest coś, co gdyby naprawdę wygasło, miałoby znacznie większe problemy dla tego sektora. I nakładów na ten sektor i rozwiązań technologicznych. Nastroje konsumenckie pojawiają się i znikają, e, pozytywne i negatywne w czasie. Więc to jest dokładnie ta sama historia, którą my obserwowaliśmy w przypadku A M D. Za każdym razem od, no, od prawie od dwudziestego pierwszego roku. Tak samo w przypadku Nvidii kiedyś. Te, czy Intela. Te firmy, teraz w mniejszym stopniu, ale kiedyś w większym, były na przykład uzależnione od e, kondycji sektora gamingowego. I nadal ten sektor stanowi jakąś część przychodów. Jego obecna słabość jest zauważalna. Ale to nie oznacza, że sama, sam sektor półprzewodników ma się bardzo źle. Ma się całkiem nieźle. Niektóre firmy po wy-, w trakcie wyników będą zachowały się gorzej, niektóre lepiej. Standardowo. Więc tutaj temat jest prosty. Sezon na wyniki, w trakcie których podawane są wyniki poszczególnych firm, tworzy zmienność. Czasami pozytywną, czasami negatywną. Częściej od mniej więcej dwudziestego pierwszego roku, od drugiej połowy dwudziestego pierwszego roku, niezależnie od tego, czy wyniki były dobre czy złe, zazwyczaj sezon wynikowy wpływał negatywnie na firmy, a nie pozytywnie w krótkim czasie. To jest też odzwierciedlenie sentymentu. Bo inwestorzy boją się wyników, a skoro się czegoś boją, to znaczy, że nie są do końca przekonani co do tego, jak będzie wyglądała przyszłość w najbliższym roku, dwóch. Więc my będziemy na pewno obserwowali ogromną zmienność. Pewnie pojawi się jakiś przegrany i ludzie będą mnie pytali, co ja sądzę o tym, o tamtym. Portfel musi być zdywersyfikowany, żeby zabezpieczyć się na takie, na taki wypadek. Jakaś firma na pewno straci pięć, dziesięć, dwadzieścia procent. Może trochę więcej, może trochę mniej. To nie ma znaczenia. Zdywersyfikowany portfel nie obawia się tego typu incydentu. Jeżeli to by, jeżeli to stworzy korektę, jest to możliwe, to standardowy model, o którym wielokrotnie mówiłem w przypadku głębokich korekt z zakresu minus piętnaście, minus dwadzieścia, najwięksi przegrani, e, mają najlepsze stopy zwrotu w trakcie wyjścia korekty. Prawie zawsze.
Yy, więc pierwszy czynnik, sezon związany z wynikami dużych firm. To jest czynnik tworzący zmienność i ona jest powtarzalna. Długi, długa historia to rynku pokazuje. Tylko czasami jest to czas bardziej pozytywny, czasami jest bardziej negatywny, niezależnie od wyników. I to też trzeba o tym pamiętać. Firma może mieć dobre wyniki, akcje mogą zlecieć dziesięć procent, może mieć złe akcje, mogą wzrosnąć. Wyniki, to jak rynek zareaguje po wynikach, wszystko zależy od sentymentu w danym czasie na rynku akcji. Nawet nie od samych wyników. Kolejna rzecz, która spowodowała zmienność na akcjach wzrostowych, i to jest historia, którą my znamy. To jest gadanie Bidena. A Biden powtarza tą samą historię, która była już powtarzana wcześniej. I to jest też powód, dla którego A S M L spadł. Że firmy technologiczne muszą bardziej ograniczyć swoją sprzedaż w Chinach. I że być może zostanie wprowadzona, wprowadzona jakaś regulacja, która by to w jakiś sposób regulowała. My znamy tą historię i ta historia ostatnio spowodowała korektę na akcjach Nvidia powyżej dwudziestu procent od szczytu. Pamiętacie Państwo to? Zresztą wcześniej też to był jeden z czynników tworzących zmienność na akcjach Nvidia. Ten temat się pojawia wielokrotnie, za czasów Trumpa on też był poruszany, a więc to w ogóle półprzewodniki, zawsze to też powtarzam, są cholernie zmienne. To jest cholernie zmienny sektor. Ja uważam, że sektor elektroniki użytkowej poradzi sobie lepiej. Więc półprzewodniki, które są uzależnione, i to mówię w kontekście A S M L, są uzależnione od tego segmentu, e, poradzą sobie lepiej. Dokładnie też to opisywałem na Discordzie w temacie, co wpływa na sektor półprzewodników. Ale na przykład jednym z czynników, którym tam omawiałem, jest e, wpływ dolara na cenę elektroniki w ujęciu globalnym. Przykładowo, tych czynników jest więcej. Poprawa sentymentu konsumenckiego, lepsza od oczekiwań sytuacja gospodarstw domowych, o czym się nie mówi, no bo lepiej straszyć. I cała masa innych czynników, które powinny e, poprawić sytuację w segmencie wartości. I segment wartości to jest temat, o który też jestem często pytany. Jak do tego podchodzić? Do Russella. Russell dwa tysiące zawiera raczej mniejsze firmy.
On jest poza E T F-em, wybór konkretnych firm z Russella jest problematyczny. W niektórych segmentach uważam, że miałbym przewagę informacyjną, ale w wielu segmentach nie. Ja uważam, że bezpieczniejsze rozwiązanie, też to o tym piszę na Discordzie, to są duże rozwiązania wartościowe, które tak wcześniej powinny być w portfelu i w moim portfelu, czy w portfelach, o których mówię, e, czy to publicznie w ramach darmowych portfeli, czy na Discordzie, czy w zakładce portfel, na stronie finansowa edukacja kropka com są firmy, które mają charakter wartości. To jest właśnie mechanizm, element do wykorzystania zmniejszenia tej zmienności, który my możemy z czasem wykorzystać do rebalancingu, zmniejszenia, zwiększenia ekspozycji. Stara zasada, która też sprawdza się bardzo dobrze w czasie wyniku, o któ-, którą też opisałem na Discordzie, to jest temat związany z sektorem, e, medycznym. Sektor medyczny, jak Państwo widzicie, on jest znacznie bardziej stabilny ze względu na to, że jest mniej cykliczny po prostu. I rzadko traci w przypadku, no właśnie, podwyższonej zmienności czy sezonu wynikowego. Mówię o szerokim sektorze. Więc to jest też temat, o którym warto pamiętać w przy budowie portfela. To ja zresztą powtarzałem publicznie, że medycyna będzie zachowywała się coraz lepiej, coraz lepiej, coraz lepiej. I ona z nowym rokiem, który będzie problematyczny, będzie idealnym schronieniem, które już warto budować w międzyczasie, już wcześniej warto było budować i nadal warto budować. Od wzrostowej po mieszaną, po bardziej wrażliwą, po mniej wrażliwą, od specjalistycznej technologii zajmującej się a, dostarczaniem sprzętu technologicznego, którego celem jest zwiększenie efektywności na przykład przeprowadzanych operacji, po segment farmaceutyczny. Medycyna to jest coś, e, oczywiście nie jest porada inwestycyjna, medycyna to jest temat, który nas powinien znacznie bardziej interesować w, w najbliższym roku. Dodatkowo dostaję pytanie, co z dyrektywą Parlamentu Europejskiego, o której pisałem ostatnio na Twitterze. Napisałem, że temat X T B jest skomplikowany. Dlaczego? Dlatego, bo Unia Europejska wprowadziła negatywne ustawodawstwo, które działa z opóźnieniem. Dlaczego? Dlatego, bo każda dyrektywa, którą parlament wprowadza, ma jakiś czas wykonania, który jest określony według ogólnych ustaleń. I każde państwo, może to oczywiście opóźniać, ma, jeżeli ma dyrektywę, Unia Europejska wydaje taką dyrektywę, to inne państwa członkowskie co muszą? Przystosować swoje prawo do tej dyrektywy.
Można to omijać i bardziej merytokratyczne państwa starają się to omijać, rozwadniać, a mniej merytokratyczne robią z tym, co chcą i dają e, urzędom, różnego rodzaju regulatorom narzędzie, ostre narzędzie, które niestety kaleczy firmy. No i X T B jest taką firmą, która zos-, która została kaleczona. Jak inni regulatorzy się zachowają, my tego nie wiemy. Mówię tutaj o sytuacji, w której X T B ma na przykład zakaz reklamy na terenie Hiszpanii, to jest główny rynek X T B, ze względu na fakt, że posiadają kontrakty C F D, które są według regulatora unijnego zbyt niebezpieczne. No i ze względu na tak szeroko, i to jest właśnie problem, dyrektywa jest tak ogólnie napisana, że regulator może zrobić co chce. W Stanach to już nie działa na takiej zasadzie przez uchylenie zasady Chevrona. Wcześniej też był z tym problem, więc jest to typowe dla państw rozwiniętych. Na domiar złego, czy to wypowiedzi Bidena w stronę półprzewodników, co tworzy zmienność, sezonu, sezonu na wyniki, strachu przed A S M L. Kolejny czynnik, który wywołał zmienność, to, jest wypowie-, to są wypowiedzi Trumpa związane z Tajwanem. Tajwan się kojarzy z półprzewodnikami, więc percepcja jest taka, że skoro Trump mówi takie rzeczy, to na pewno będzie bardzo źle. Mamy długą historię tego, co mówi Trump. Trump wiele rzeczy opowiadał, podobnie jak Biden. Biden mówił przykładowo, ograniczymy wydobycie ropy naftowej, zwiększył. Trump mówił, że wprowadzimy drakońskie stawki na produkty chińskie. Wprowadził na stal krótkoterminowo i nic, się, nic wielkiego w tej kwestii nie było. Nie było żadnej wojny handlowej chińsko-amerykańskiej. Ucierpiała jedna firma z zarzutami o szpiegostwo. Natomiast poza takimi przepychankami nic do dużych zmian nie doszło. To jest takie gadanie. Kandydaci zawsze gadają przed wyborami, żeby zachęcić ludzi, którzy mają jakieś uprzedzenia na przykład do Chin, które mogą być słuszne, nie mówię, że nie. Tylko to jest polityka. To jest gadanie. Najważniejszy jest izba, najważniejsza jest Izba, Prezentant, e, Izba Reprezentantów i Senat. My wiemy, że zarówno w partii republikańskiej, jak i demokratycznej znacząca większość opowiada się za ochroną Tajwanu na wypadek agresji chińskiej. Więc prezydent może gadać, może wiele rzeczy opowiadać, P R-owo też. Natomiast kwestie finansowania nie, w, nie podlegają pod jego możliwości prawne. To nie jest władca absolutny. O tym warto pamiętać w kontekście e, rynku akcji.
Nam się wydaje, że on może wiele, bo taka jest historia, ale e, taka jest percepcja historyczna, że no system prezydencki to prezydent jest jak władca, jak ten e, władca absolutny. Fakty są takie, że nie jest tak potężny. Teraz po uchyleniu w ogóle zasady e, Chevrona to rola prezydenta i władz federalnych jeszcze bardziej została zmarginalizowana. Sądy mają znacznie większą władzę w Stanach, znacznie większą. Ale wszyscy zwracają uwagę na prezydenta, bo jest bardziej medialny, a mało osób zwraca uwagę na Sąd Najwyższy. Sąd Najwyższy jest wielokrotnie ważniejszy, może tak naprawdę wyrokami zablokować cokolwiek od Izby Reprezentantów po Senat, po działania prezydenta, wszystko. O tym się nie mówi, bo to jest dla wielu osób zbyt skomplikowane. To są czynniki, które stworzyły zmienność. Czy są przerażające? Nie. Czy są dobrze znane? Tak. Mamy długą historię powtarzających się tych samych czynników. Ze zmienności trzeba korzystać, kupując akcje. Jak ona głęboka będzie? Nie mogę na to Państwu pytanie odpowiedzieć, ale za każdym razem, gdy pojawia się zmienność, jest grupa osób, która z niej korzysta i jest grupa osób, która z niej nie korzysta, po prostu traci, sprzedając swoje akcje na złych poziomach. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten krótki materiał odpowiedział na proste pytanie związane z dzisiejszą zmiennością i zachęcam do wejścia na stronę finansowa edukacja kropka com, sprawdzenia Twittera, czy zakładki Discord, webinary, ale na początku oczywiście do sprawdzania poprzednich materiałów, których, na których jest, set, jest ilość, no, setki godzin materiałów, od live'ów po filmy, które możecie Państwo po prostu prześledzić dla sprawdzenia, to mówię dla osób nowych. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.